W siódmym dniu nowenny pozwólmy, by Słowo Boże otworzyło nasze serca, by jeszcze z większą ufnością przyzywać Bożego Miłosierdzia. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie złe wszystko na was. Cieszcie się i radujcie, bo albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie.
Dziś sprowadź mi dusze, które szczególnie czczą i wysławiają miłosierdzie moje. I zanurz je w miłosierdziu moim. Te dusze najwięcej bolały nad moją męką i najgłębiej wniknęły w ducha mojego. One są żywym odbiciem mojego litościwego serca. Dusze te jaśnieć będą szczególną jasnością w życiu przyszłym. Żadna z nich nie dostanie się do ognia piekielnego. Każdej szczególnie bronić będę w godzinę jej śmierci.
Jezu najmiłosierniejszy, którego serce jest miłością samą, przyjmij do mieszkania najlitościwszego serca swego dusze, które szczególnie czczą i wysławiają wielkość miłosierdzia Twego. Dusze te są mocarne siłą Boga samego. Wśród wszelkich udręczeń i przeciwności idą naprzód, ufne w miłosierdzie Twoje. Dusze te są zjednoczone z Jezusem i dźwigają ludzkość całą na barkach swoich. Te dusze nie będą sądzone surowo, ale miłosierdzie Twoje ogarnie je w chwili zgonu. Dusza, która wysławia dobroć swego Pana, jest przez Niego szczególnie umiłowana. Jest zawsze bliską zdroju żywego i czerpie łaski z miłosierdzia Bożego.
Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze, które wysławiają i czczą największy przymiot Twój, to jest niezgłębione miłosierdzie Twoje, które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Dusze te są żywą Ewangelią, ręce ich pełne uczynków miłosierdzia, a dusza ich, przepełniona weselem, śpiewa pieśń miłosierdzia Najwyższemu. Błagam Cię, Boże, okaż im miłosierdzie swoje według nadziei i ufności, jaką w Tobie położyli. Niech się spełni na nich obietnica Jezusa, który im powiedział, że dusze, które czcić będą to niezgłębione miłosierdzie moje, ja sam bronić je będę w życiu, a szczególnie w śmierci godzinie, jako swej chwały.
Czym jest dla mnie koronka do Bożego Miłosierdzia? Kiedy myślę o koronce do Bożego Miłosierdzia, to myślę o niej jako takim westchnieniu duchowym, tak bym to nazwała. Czyli takim, takim czymś, co mogę zrobić tak naprawdę w każdym momencie. I jest to dla mnie przede wszystkim oddanie tych wszystkich intencji, tych wszystkich ludzi, tych wszystkich spraw, sytuacji w ręce takie właśnie miłosierne, takie pełne miłości, ręce opiekuńcze. I myślę, że, że jest właśnie, właśnie dlatego jest dla mnie takim wytchnieniem, bo oddaję to wszystko w ręce kogoś, kto z pewnością przepełni tę sytuację, napełni je miłością, zamieni je w pełne miłości. Więc myślę, że koronka do Bożego Miłosierdzia jest westchnieniem duchowym.